główną metodą autoryzacji transakcji w przyszłości?
No ja mam nadzieję. Wydaje mi się, że nawet już teraz nic nie stałoby na przeszkodzie, żeby była. Tylko jest jeden kłopot, o którym chyba nikt nie mówi albo mówi się mało. Czyli co się stanie, jeżeli twój podpis biometryczny, cokolwiek to będzie, czy to będzie twój palec, głos, oko, cokolwiek, ale zostanie w jakiś sposób skompromitowany. Kiedy stracisz swoją cyfrową tożsamość, tą biometryczną tożsamość, i co wtedy? W ogóle nie ma na to żadnego pomysłu. To może zdarzyć się taka sytuacja, w której nagle przestaniesz istnieć, nie będziesz niczego mógł zaakceptować. Dzisiaj, akceptując transakcje, czy przez jakieś tokeny mobilne, SMS-y, dowolne rzeczy, to zawsze jest taki wentyl bezpieczeństwa, że ja mogę pójść do banku, mogę pójść do kogoś, kto tą transakcję mi potwierdza i powiedzieć, że nie mogę się zautoryzować, bo coś mi się stało z moim urządzeniem, bo coś się stało z moim tokenem mobilnym, a w przypadku utraty takiej biometrycznej tożsamości, no to nie wiadomo, co zrobić w praktyce. To może się okazać, że to wchodzimy w takie science fiction, jak kiedyś się wydawało, jak raport mniejszości. I to myślę, że to jest niebezpieczne i już dawno pewnie podpisywalibyśmy rzeczy cyfrowo, gdyby nie kłopot właśnie ze skompromitowaniem podpisu biometrycznego. Ale to jest przyszłość. No ja bym chciał nie tylko potwierdzać transakcje, w ogóle chciał wykonywać transakcje biometrycznie. No jeżeli to był, to wtedy w ogóle bym żadnego urządzenia nie potrzebował po to, żeby pójść i zapłacić. Potrzebował tylko jakiegoś odbiornika, do którego przyłożę kciuk i zapłacę. I to by było coś świetnego.
Nie wiem, powiem Wam szczerze, że myślałem długo nad tym, a generalnie no, na pewno to jest trend rozwijający się i ja wiem jedno, że polscy konsumenci lubią zakupy, ale ważne jest dla nich kilka rzeczy. Przede wszystkim wygoda, szybkość, prostota i bezpieczeństwo. Dzisiaj transakcje biometryczne uwierzytelnia około 19% użytkowników, ale gotowość do używania deklaruje około połowy badanych według raportu jednej z czołowych firm, czołowego gracza na rynku płatności. No i co mamy? W tych wszystkich preferencjach dotyczących metod biometrycznych wygrywa odcisk palca. Jest on według polskich konsumentów uważany jako najbezpieczniejszy w autoryzacji transakcji przed bardzo popularnymi na przykład kodami dostępu, których ja osobiście nie lubię, nie cierpię. Ale czy to w perspektywie na przykład dekady wyeliminuje tradycyjny model podpisu na papierze?
Nie wiem, wydaje mi się, że chyba nie do końca, no, ale na pewno go mocno zmarginalizuje.
Wiecie co, teraz przypomniała mi się taka historia. Trochę nawiązuje Tomek do tego, co ty powiedziałeś w swojej wypowiedzi, ponieważ możliwość, inaczej, stosowanie biometrii w płatnościach było dostępne już 10 lat temu. 10 lat temu dwa banki spółdzielcze, nie pamiętam teraz już dokładnie, które to były, w każdym razie to z Podkarpacia, dwa banki, umożliwiły swoim klientom wybieranie gotówki przy właśnie wykorzystaniu odcisku palca. Więc to było 10 lat temu i wtedy można było to zrobić. Oczywiście trzeba było wcześniej pójść do banku, zeskanować swój odcisk palca, wtedy w oddziale banku następowała autoryzacja i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jak na tamten moment tamte banki spółdzielcze moim zdaniem przestrzeliły trochę w stosunku do konsumenta i do czasów, w których chciało to zrobić, natomiast zobaczcie, to już było. I wydaje mi się, że ta biometria będzie rosła w siłę, bo dokładnie to, co ty, Artur, powiedziałeś dzisiaj, wszyscy, większość uważa, że odcisk palca jest bezpieczną formą autoryzowania i wydaje mi się, że wszystko będzie dążyło w tą stronę, żebyśmy wykorzystywali nasze linie papilarne do nie tylko autoryzacji transakcji bankowej, tylko właśnie do podpisywania dokumentów i tak dalej. Jak idziecie dzisiaj wyrobić sobie paszport, też już skanujecie palce, tak? Więc te dane też są zbierane, więc wydaje mi się, że raczej to w tą stronę to pójdzie. Ja na przykład wyobrażam sobie taki, nie wiem, sklep, jak ostatnio uruchomił Amazon, sklep bezobsługowy, gdzie na bramce wchodzi się z koszykiem, skanuje się tylko kartę, bierze się towar, bierze czy tam aplikację mobilną, bierze się poszczególne rzeczy, które chce się kupić w danym sklepie, wychodzi i transakcja sama się już kasuje, tak? Tutaj wyobrażam sobie taką sytuację, że po prostu skanujemy swój palec, wchodzimy do sklepu, wychodzimy i transakcja jest zrobiona, bo dane są gdzieś zapisane w chmurze. No dobra, panowie.
No, a wiesz co, Kamil, a to ja ciekawostkę jeszcze wrzucę. Na przykład mój tato byłby całkowicie wykluczony z takiego grona takich klientów. On ma starte linie papilarne na swoich rękach i w ogóle nie może używać Touch ID na przykład. I kompletnie jest wykluczony i musi za każdym razem pamiętać kody po to, żeby się, nie wiem, sobie telefon odblokować. I to myślę, że z tym jeszcze jest kłopot, że póki jesteś z sobą wszystko w porządku i na przykład masz te linie papilarne, to jest okej. A jak nie masz, to nagle jest kłopot. Nie wiadomo, co z tym zrobić.
Znaczy pozostaje siatkówka oka, ewentualnie. Albo linię papilarną nogi, ale to by głupio wyglądało.
<laughs> No tak, znaczy bardzo niewygodne w zimie zwłaszcza.
Dokładnie. W zimę płacić na zewnątrz słabo.
Panowie, na koniec, gdybyście mieli coś zrobić nowego na rynku płatności, to co to by było? Znaczy ja zakładam, że gdyby coś takiego było, to byście to pewno już chcieli zrobić, tak? Ale
To
pomysły jakieś.
ja wam powiem, czego ja bym nie robił. Odwrócę trochę to pytanie. Nie robiłbym kolejnej apki, kolejnej jednej z 1000 kolejnych apek do płacenia. Ja myślę, że w ogóle sporo ludzi zabierających się za płatności popełnia ten błąd. Wydaje mi się, że zrobienie aplikacji do płatności oznacza możliwość zrobienia płatności, a to nic bardziej mylnego. To chyba świetnie Paweł też to podsumował, odpowiadając na jedno, Kamil, z twoich pytań, że większość zapomina o tym, że pieniądz jest prawdziwy i on musi zostać rozliczony. Wiesz, to nie jest tak, że to nie działa tak jak żetony do gry, że sobie je tam gdzieś kolekcjonujesz i przekazujesz między znajomymi, tylko to jest prawdziwy pieniądz. On musi się gdzieś między jednym a drugą instytucją płatniczą przetransferować i to całe rozliczenie, którego nie widać, jest dość skomplikowane i zrobienie kolejnej aplikacji, która robi płatności, tak naprawdę nic nie wnosi. Kompletnie. Dopóki nie uprościmy w jakikolwiek sposób transferu tych pieniędzy, to każda kolejna nowa aplikacja będzie po prostu takim gadżetem. No to każdy sklep w zasadzie dzisiaj może mieć swoją apkę do płacenia. Każdy. I wiele sklepów tak robi w praktyce.
Mhm.
Ale moim zdaniem to nie tędy droga. No ile możesz mieć aplikacji do płatności? No można zwariować.
Znaczy to chodzi tylko i wyłącznie o budowanie lojalności klientów, tak? To jest sposób na budowanie pewnej społeczności, na to, żeby mieć dostęp do bazy klientów i żeby później im oferować. To dokładnie tak jak robią to sklepy, bo a zobacz, że nie powiem nazwy tego sklepu, ale coś tam Pay polega tylko na tym, że podczepiasz kartę płatniczą do aplikacji i później skanujesz QR kod, tak? I naliczają ci się złotówki bonusowe, które możesz sobie później wykorzystać. Nie jest nic innego jak program lojalnościowy, a menu trochę nazywa się coś tam, coś tam Pay, tak?
Wiecie co? To jest w ogóle fajne pytanie. Znaczy ja bym powiedział tak, jak ktoś coś wymyśli, to ja mu pomogę to skomercjalizować. Ja mówię jako typowy sales. Natomiast jakby obserwując to, co się dzieje, jeśli chodzi o płatności, to na pewno rynek od jakiegoś czasu huczy od social commerce czy voice commerce, czyli płatności za pomocą chatbotów czy za pomocą połączeń głosowych. I to się, panowie, już dzieje. I moim zdaniem przed tą technologią jest niesamowity rozwój. I ja osobiście uważam, że w tym obszarze będziemy świadkami jeszcze wielu innowacyjnych pomysłów i ja zamierzam bacznie obserwować ten trend, który jest wart bardzo dużo pieniędzy.
Okej.
No, a swoją drogą dzisiaj żeśmy moim zdaniem ciekawą podpowiedź, taką radę konsumencką też dali. Czyli daliśmy świetną nazwę na jakiś biznes. Coś tam pay.
To za darmo możecie to wykorzystać śmiało.
Dokładnie. Będę pierwszym użytkownikiem, jeżeli się tylko da, który będzie użytkownikiem coś tam Pay.
Ja też.
Może to będzie integrator wszystkich payów. Coś tam Pay.
Tak.
Nie wiadomo co.
Coś tam, taką apkę będę używał na pewno. Gwarantuję, obiecuję.
Dokładnie. A ja powiem panowie tak, nawiązałbym trochę do tego, o czym rozmawialiśmy w jednym z naszych epizodów. Pamiętacie, jak mieliśmy taki podcast pod tytułem Subskrybuj swoje życie? I mówiliśmy wtedy o czymś takim, że to ty, Tomek, zadałeś takie pytanie, czy pamiętamy, ile płacimy za wszystkie subskrypcje, które mamy? I powiem wam szczerze, że tak z punktu widzenia zarządzania budżetem domowym fajnie by było mieć jedno miejsce, nie, ja niekoniecznie upieram się, że to musi być apka, tak? Ale na przykład jedno miejsce integrujące albo jedno miejsce, z poziomu którego ja mogę widzieć wszystkie swoje subskrypcje albo z poziomu którego mogę do tych subskrypcji się zapisywać, tak? Że prosty przykład. Przenosiłem ostatnio się z jednego banku do drugiego. Kurczę, panowie, ja musiałem wykonać gigantyczną robotę, bo wszędzie po tych subskrypcjach, które mam, musiałem poprzepinać kartę. Czyli zalogować się do Spotify'a. Kurczę, jakie miałem hasło do Spotify'a. Później tam do iCloudu, no to było w miarę prosto. Później tam gdzieś jeszcze indziej. I musiałem tą akcję wykonać ileś tam razy, tak? I teraz zarządzanie tymi subskrypcjami z jednego poziomu i płacenie z jednego poziomu, z jednego miejsca, według mnie byłoby fajne.
Coś tam Pay chyba byłoby idealnym rozwiązaniem.
Dokładnie.
To tym bardziej bym to zainstalował.
<laughs> Zachęcamy do zrobienia coś tam, coś tam pay.
<laughs> A my wam pomożemy to skomercjalizować.
No dobra. I co? Do usłyszenia niebawem.
Do usłyszenia, do zobaczenia.
Cześć.